Cześć kochani, dzisiaj z okazji moich 30 urodzin postanowiłam nagrać odcinek, gdzie mam zdrapki w kwocie 30 zł. 30 sztuk po złotówce. Także fajnie. I tutaj mam jeszcze zdrapki od Wandzi, które ostatnio dostałam z piękną kartką. Także też sobie to dzisiaj zdrapiemy. No i myślę, że możemy sobie zacząć. Nie miałam wcześniej czasu, bo tu wiecie, ciągle jacyś goście i w ogóle jakoś to przeminęło. Tutaj mamy teraz pierwszą zdrapkę Wabank za złotówkę i zaczynamy. Mamy liczbę 14. Ta jest pusta. Kolejna. O, 22 zł. Wow, szaleństwo. Czyli tutaj jest 2 złote. Tutaj jest, szukamy trzech takich samych kwot, albo ten tron, czy coś takiego. Boże, co to jest tron? I jak znajdziemy tron, to wygrywamy 10 zł. Pusto. Kolejna. Matko, nawet nie wiem, jak tu się drapie. Złotówka, słuchajcie, złotówka jest. Jest dobrze. Kolejna. Pusto. Teraz kolejna, na szczęście. Pusto. Teraz lotek. I słonia nie ma. A do wygrania było... O, kuźwa, gówna chyba to jest. Tak, no niestety. Kolejny lotek. O, mamy słonia, słuchajcie. Jest dobrze. Dwa słonie. Czyli słuchajcie, jak mam dwa razy słonie, to podwajam wygraną. Czyli tutaj jest 4 złote. 4 złote wpadło.
Teraz szukam 17. Jest, mamy 17, słuchajcie. I co jest pod 17? 5 złotych. No nie no, tego to się nie spodziewałam. <laughs> Także super, naprawdę. Tutaj jest kod. Świetnie. Kolejna zdrapa wpada. Mamy 16. I jest pusto. Kieszonkowe. No tutaj musimy znaleźć plik. Pusto. Kolejne kieszonkowe. Też pusto. Na szczęście. Jezu, zjeżdża mi moneta. Pusto. Dwie biedronki. Czy będzie trzecia? No nie. Kolejny. Już widzę, że jest pusto. I następna na szczęście. I też jest pusto. A liczyłam na biedronkę. A biedronka to co to było? Ło, 20 złotych. Wszystko podwójnie. Też nie poszło. Kolejna zdrapa. Co tu jest? Prezent, prezent i prezent. Słuchajcie, mamy 3 prezenty. Co nam daje prezent? Złotówkę. Wow, mamy <laughs> złotówkę aż na tej zdrapce. Dobra. Złotówa jest. Dalej. Ło. Pusto.
Trzy prezenty są, słuchajcie. Trzy prezenty. Złotóweczka wleciała. <laughs> Kolejna złotówka. Dobra. Następna. Są dwa worki, dwie siódemki. No nie, wszystkiego po dwa. Pusto. Następna zdrapa. Jest pusto. I teraz wabank. Szesnastkę mamy. I pusto. Teraz mamy dziewiętnastkę. Złotóweczka już się tutaj wysunęła. Kolejna, patrzcie, kolejna wygrana. 2 złote. Czyli na tej zdrapce mamy 2 złote. Świetnie. I teraz kolejny wabank, czternastka. I też jest pusto. Następny wabank. Trzynastka, no nie. Tu była trzynastka, niestety. Teraz szukamy dwunastki. No też nie. Teraz szesnastki. Też jest pusto. Sorry, ale tu mi się wzięła, o. Mamy ostatnie dwie zdrapki. O, trzynastka. No słuchajcie, to jest data moich urodzin. Ale jest pusta. I szesnastka. Też jest pusto. Słuchajcie, na 30 zdrapek po złotówce mamy 2, 3, 4, 9, 13, 14, 16 zł. To jest ponad połowa. To nie jest tak źle, <laughs> także możemy przyjąć, że całkiem przystępnie. Także tak to wygląda. Teraz mamy jeszcze piękne zdrapki od Wandzi z kartką. I przystępujemy do drapania. Najpierw mamy czarną perłę. Szukamy oczywiście pereł. Pusta. No i widzę, że ta też zapewne będzie pusta. Też jest pusta. Teraz mamy krzyżówkę, proszę Państwa. Poczekajcie sekundę. No i jedziemy sobie z tą krzyżóweczką. Mamy pierwszą literę H, Z, R, W. Następną literą jest N. Pewnie coś tam przeoczę. Gdybym coś przeoczyła, to się nie bójcie. Prędzej czy później dojdę do tego. <laughs> Pewnie później, ale dojdę. Teraz E. Ren to mój pierwszy wyraz. Później mamy S. M.
Powiem Wam, że znajomi zrobili mi świetną niespodziankę. Otwieram drzwi, a tu oni stoją z balonami, <laughs> z szampanem, nie wiem, z jakąś wódką w ogóle. Naprawdę nie spodziewałam się tego. Nie sądziłam, że wpadną na taki pomysł. O matko, myślałam, że to te. Boże. Źle tu zdrapałam, ale to będę o tym pamiętać. Także no nie spodziewałam się ich <laughs> w takiej scenerii. Myślałam tylko, że na chwilę po mnie podjadą i się na tym skończy. A tu naprawdę zrobili mi mega niespodziankę. Super, naprawdę. Nie spodziewałam się tego. <laughs> Nie wiedziałam, że są aż tak pomysłowi, nie? <laughs> Było S, to dodrapię. Teraz G. Dobra, mamy ostatnie dwie literki. Tutaj jest P. I U. Z tego co wiem, U nam nic tutaj już nie przyniesie. Sprawdźmy literki kontrolne. No i są oczywiście różne, czyli zdrapka jest przegrana. I kolejna zdrapka od Wandzi. I tutaj szukamy gruszki. Teraz mamy winogrono. Jejku, ja tu jeszcze figę, patrzcie, przegapiłam. Mamy kokos, arbuz, kiwi, No ciekawe, czy chociaż ta ostatnia coś przyniesie. Brzoskwinka. Melon. Boże, co ja gadam? Banan. <laughs> Wiecie, myślę o jednym, gadam o drugim, nie? I melon. Na moje oko nie ma tu żadnej linii. No i się nie pomyliłam. Mimo wszystko serdecznie Wandzi dziękuję za te piękne zdrapki. Wspaniałe zdrapki i piękną kartkę, o może tak. No i przypominam, że miałam dzisiaj 30 zdrapek po złotówce. Niewiele z nich wygrało, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 zdrapek na 30. No, tak to się prezentuje. Zapraszam Was jeszcze do mojego rozdania. Link znajdziecie w opisie. I jeszcze Wam chciałam coś pokazać, co dostałam od mojego chrześniaka. Pewnie większość z Was już widziała, ale jeszcze chciałam to pokazać. Patrzcie. Także czekajcie na ten odcinek. Ja sama jestem tak ciekawa, ale na razie nie mam czasu go nagrać. Na razie muszę nacieszyć oko tym wszystkim, <laughs> tym co widzę. Także mega jest ten prezent, naprawdę. Ja nie znam słów, żeby to opisać. Ciekawe, co tu się znajdzie. No i słuchajcie, jeszcze Wam bym chciała polecić serdecznie stronę właśnie. Znajdziecie link w opisie do strony Edyty, która wykonuje tak piękne kartki i bony. Dostałam też to dzisiaj. Często korzystam z tych usług u Edyty. Jakieś kartki, boksy weselne, zaproszenia na jakieś znaczy ja na komunię nie korzystam ani na wesele, ale ogólnie, że wiem, że takie coś robi. Bony podarunkowe dla różnych firm. Także serdecznie Wam polecam. Link znajdziecie w opisie. Te kartki są po prostu przepiękne. Przepiękne. Dostałam też taką od rodziców. Znaczy, no nie taką samą, ale podobną. Mega. I zapraszam Was serdecznie do skorzystania właśnie z tych usług. Może właśnie Wam się spodoba i skorzystacie. Także naprawdę link będzie w opisie. Zawsze się można skontaktować z Edytą. Na pewno Wam coś pomoże, doradzi i wyceni. Także serdecznie polecam. Dziękuję Wam bardzo za każde miłe słowo. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!